Dzisiaj idę na małą górkę. Tutaj na górę. co to jest za górka? Chyba ma 400 metrów. Tam są góry po 1000 metrów prawie. tam chcę iść jutro. A tam też są piękne góry. Ale dzisiaj to idę tylko na to. Podejdę, wystartuję dronem i może jutro tam pójdę, w takim razie jak tak gorąco będzie. No A może dzisiaj tam pójdę? Kto już wie. Patrzcie jaki piękny. Jaki piękny kwiat. Niesamowite. Dzisiaj zdobywam górę, która po włosku nazywa się Punta da Baja. To jest tam. Ma jakieś 400 metrów nad poziomem morza. W związku z tym, że jesteśmy nad poziomem morza tam, no to jesteśmy na kopie. To znaczy jakby od Ziemowitu idąc. Także zapraszam. I przy okazji zrobimy studium Księgi Liczb rozdział 8. Mega fajny efekt. Już się wznosimy. Tam fajna chmura oczyszcza, już się, bo słońce na pewno wypali. Może. A tutaj droga szutrowa, skalna przemienia się w drogę z, wylatego, z wylanego betonu, która leci niemal aż na szczyt. Jakie to fajne. Kamyczki wymieszane z betonem. No to taki cię będzie szlak, ale zedra na tym buty pewnie. Ale pięknie. Dwa rozdziały następujące po sobie, czyli ten rozdział ósmy i dziewiąty. Dzisiaj mamy ósmy. Dokładnie opowiada o tym przygotowaniu do święta Paschy, o zapalaniu świeczników i o tym, co powinniśmy robić często, z czym e, kościół domowy niektóry ma problem, to jest przyjęcie pamiątki Paschy Pana Jezusa. Czyńcie to na moją pamiątkę. Bez, wiecie, tych wszystkich sakramentów. Widać, jak ludzie są poranieni przez Kościół Rzymski, że nie potrafią usiąść razem i połamać się chlebem i podzielić się winem. Smutne to. No ale z Duchem Świętym z pomocą Boga to zrobimy, jak Pan Jezus nie zawsze wystarcza. Więc na początku starajmy sobie wyobrazić to, jak Mojżesz wchodzi do przybytku, do miejsca Najświętszego, żeby rozmawiać z Panem Bogiem, gdzie nie ma żadnego absolutnie światła. Wiecie, te wszystkie borsucze skóry, nie żadne tam delfinie, bo to jakiś absurd lekki, Tłumaczeniowy, ale z borsuka już bardziej logicznie to brzmi. Plus te wszystkie farbione, wiecie, bisiory, e, tkane, haftowane z choczkami, broniły dostępu jakiegokolwiek światła z zewnątrz. Nie dało się tam podejrzeć, bo obecność Boga była tak święta, że ci, którzy ją widzieli, nie byli do tego przygotowani albo robili coś nie tak jak synowie Aarona z jeden ogień, po prostu padali trupem. I, I zawsze sobie starajcie wyobrazić, jak czytacie Biblię, sytuację dookoła. Przenieście się w ten moment. Przenieście się w tą rzeczywistość. I oto mamy kompletnie ciemne miejsce. I ten stojący, charakterystyczny świecznik. Menorę. Siedem ramion. Nie mylić z Hanuką. Która ma 9 ramion, to jest Menora. Więc Hanukę zapalamy na święto Hanuki, bo 8 dni odliczamy. A ta jedna dziewiąta świeczka jest ekstra świeczką, którą się zapala na początku. A Menora, siedmioramienny świecznik, który notabene dzisiaj też stoi, przygotowany, wykuty ze złota na tym placu. W Jerozolimie, przy Instytucie Świętynnym z tyłu, Uff, ale pięknie, widać coraz piękniej. To jest to, co Grzegorz Braun zgasił niedawno e, gaśnicą w polskim Sejmie. i wywołując, podbudowując falę antysemityzmu. Co w jest po części zrozumiałe, ale po części głupie. Także Brown miał swoje motywacje do tego Ale Czy to było mądre? A pokażcie mi mądrego polityka z tych pierwszych e, pierwszych telewizorów Chyba nie ma, tam ani jednego. Tam jest kolektyw. A żaden kolektyw nie jest mądry. E, I rabini nazywali świątynię Światłem świata. Światłością świata, bo sądzili, że świątynia jest centrum świata. I tam też była światłość Boga. Ale potem przyszedł Pan Jezus i obrócił te rabiniczne myślenia. Psykada. Powiedział. Co powiedział? Ja jestem światłością świata. Ta menora, którą wam pokazywałem na filmach z Izraela, która stoi właśnie na tyłach Instytutu Świątynnego, grupy ludzi, którzy poprzysięgli wybudowanie, odbudowanie świątyni, mają swój Sanhedrin, rabinów i ta menora stoi za bardzo grubą szybą, jest chroniona. Dlatego, że jest warta naprawdę miliony dolarów, bo tam jest ona wykonana z czystego złota. Wiecie, nie wszystkie złoto udało się nazistom ukraść Żydom. Zresztą Żydzi też odbudowali się, bo są narodem o określonych właściwościach. Ty, czy ja już jestem na szczycie? Chyba? Co? Ta góra miała być już większa. <noise> to jest ultra ciekawe, zwłaszcza rozmawiając z religijnymi Żydami, że czekamy na to samo, ale z dwóch różnych powodów. Jeżeli chodzi o świątynię, my wiemy, co ma się stać, jak będzie odbudowana świątynia i stanie w niej uosobienie zgorszenia. Mam nadzieję, że wiecie. I mam nadzieję, że. Wiemy. <laughs> jak nie, to doczytajcie. Dobry dzień, żeby chwycić o objawienie Janowe, list i sobie przeczytać, jak natkniecie się na miejsce ze świątynią. E, czekaj. To nie było w objawieniu Janowym. O! jak się pytali pana Jezusa o to, kiedy przyjdzie, jakie będą znaki temu towarzyszyć. Tam było właśnie powiedziane o tym, co ma się stać w miejscu, w którym stanie świątynia, a Pan Jezus wiedział, że świątynia zostanie zburzona, bo to zaprowokował. Wiedział, że kamień na kamienie tu nie stanie. I ale w trzy dni ją odbuduje. Ha, idziemy tam. Chyba drona czas wyciągnąć, popatrzeć, gdzie jesteśmy. i dziwne, że nie widziałam przejścia bocznego, bo jest zamurowane, zaraz pójdziemy murem. W zasadzie to powinienem przejść zaraz za murem, przeskoczyć ten murem. Ale jest tak zarośnięty, że dziwne, że tej drogi tu nie widziałem. Он что-то не сгубил. Widzę. <laughs> Ale czad. Widzę siebie. I co to jest tu? Ale numer. Tędy jest szlak. <laughs> Dzięki. No jak bym mógł na to wpaść? No nie mógłbym na to wpaść. Fajne to. Więc jesteśmy przy rytuale oczyszczenia. Bóg powiedział do Mojżesza i Aaron to wykonał. I jak sobie zobaczymy list do Rzymian, 12 rozdział, to jest tam odbicie tego rytuału. Sprawa Mojżeszowego. Ja w każdym razie też to widzę. Zobaczcie sami. Co ciekawe też jak sobie zobaczycie jak Pan powołał proroka Samuela, on był wtedy małym chłopcem, ale stało się to w momencie, w którym menora przygasała. I wtedy dokładnie Pan powołał Samuela, bo w czasie Samuela rzadko kiedy Bóg komunikował się, z... było to rzadkie. Z, z, z ludźmi, tak jak trochę teraz. Także badajcie pisma. Więc Bóg powiedział do Samuela, powołał go w ostatniej fazie nocy, wtedy kiedy światło menoru już przygasało. I to był ten moment. Jak będziemy tam za niedługo czytali, to wspomnimy sobie na to miejsce i ten czas kiedy to podczas studium łaziłem po górach Sardynii więc jesteśmy na menorze która też symbolizuje kościół ale idźmy dalej bo w momencie w którym jest bardzo mrocznie a pamiętajcie czasy kiedy Pan Jezus przyszedł to były mega mroczne czasy że tam panował taki politeizm, ten grecki, ten rzymski, że ludzie mieli naprawdę tak skołowane kompasy moralne, że nie wiedzieli jak żyć. Wymyślaj tą filozofię grecką, która nic nie tłumaczyła. A... No i dlatego przy Pan Jezus, ale oliwka? Wow! Dzika oliwka w takim miejscu raz, dwa, trzy, cztery, pięć konarów jakby była przycinana to by pięknie wyglądała może kiedyś już jesteśmy na szczycie tej drugiej góry, której nazwy jeszcze nie nie pamiętam, ale wracając do księgi kapłańskiej, ósmy rozdział zwróćcie uwagę na to, jaka jest kolejność Aaron wyświęca kapłanów i kapłani składają w ofierze byki i zobaczcie, że kapłani byli dokładnie pier wykupieni za pierworodnych huch Izraela. i nie chcę wam psuć tych waszych, ale nie chcę was też zgarnieć na siebie. Ła, wow, jesteśmy na górze i tu jest jakieś coś. Wlazłem na szczyt o. Jestem na szczycie. Tu jeszcze jest jeden szczyt. A co to jest? Ach już czapkę zostawił. Idę na drugi szczyt. as mos het dromem Więc też się jest znowu obraz Pana Jezusa w Starym Testamencie a jednym z głównych założeń Teologicznego Instytutu Biblijnego to jest poszukiwanie Pana Jezusa w Starym Testamencie. Więc mamy sposób wyświęcenia kapłanów. O <grywki> macie Kamieczek. Jak to się nazywa? Ci <grywki> Danegia punto, a to geograficzny punkt. Ah, ok. O, czekajcie, zaraz go opowiadam, ale tu jest po prostu wspaniale. Co tam jest na dole? Leś opuszczona, posiadłość jakaś. Fajne miejsce. Wiecie, z góry jednak widać wszystko na dlatego słuchajcie, jutro naprawdę chcę na tą górę tam. E... Nie wiem co to jest za góra, muszę ją wypadać po szczycie, bo teraz sobie zrobię zdjęcie, ale tam jutro pojedziemy. A ta jest ta wyspa też taka, bo jest z portami, także teraz zasnuta pięknie e... tutaj mgłą, ale tam jest jedna restauracja po jednej stronie i piękna przystań jachtowa. Tam, co? Ale numer. Taka mielizna. Taka prawie wyspa. Dlatego locje locie, locie są potrzebne. Locje to są takie mapy dla żaglówek, które mówią o tym, gdzie można płynąć, a gdzie lepiej nie płynąć, bo jest... Nie ma metra wody pod Kilem i można się nadziać. Okej, okay, tam miałem za tym pięknym drzewem yy, wręcz yy, w tym momencie tego operacji tego słońca, błogosławiony cień. O! <laughs> I sobie po prostu w tym cieniu spoczniemy i przeczytamy niezbyt dzisiaj długi rozdział e, Księgi Kapłańskiej. Ok. Więc zapraszam na czytanie w pięknym miejscu e, kolejnego rozdziału. 8. Nie jest długi, 26 wersetów, zapraszam. I pan przemówił do Mojżesza tymi słowami. Powiedz Aaronowi, gdy zapalisz lampy, siedem lamp ma rzucać światło na przednią stronę świecznika. I Aaron tak uczynił. Z przedniej strony świecznika zapalił lampy. Jak pan rozkazał Mojżeszowi, świecznik był wykulty ze złota, od trzonu aż po kwiaty. Był kuty. Zgodnie ze wzorem, który pan pokazał Mojżeszowi, tak zrobił świecznik. Potem pan powiedział do Mojżesza: Weź lewitów spośród synów Izraela i oczyść ich. I tak postąpisz z nimi, aby ich oczyścić. Pokrop ich wodą oczyszczenia. A oni niech ogolą całe swoje ciało i wypiorą swoje szaty. Wtedy będą czyści. Następnie niech wezmą młodego cielca wraz z jego ofiarą pokarmową z mąki pszennej zmieszanej z oliwą. Drugiego zaś młodego cielca weźmiesz na ofiarę za grzech. I przyprowadzisz lewitów przed namiot zgromadzenia i zbierzesz całe zgromadzenie synów Izraela i przeprowadzisz lewitów przed Pana, a synowie Izraela położą na nich swoje ręce. Wtedy Aaron przedstawi lewitów przed Panem jako ofiarę od synów Izraela, aby pełnili służbę dla Pana. Lewici zaś położą swoje ręce na głowy cielców. Ty złożysz jednego cielca na ofiarę za grzech, a drugiego na ofiarę całopalną dla Pana, aby dokonać przebłagania za lewitów. Następnie postawisz lewitów przed Aaronem i przed jego synami i przedstawisz ich jako ofiarę dla Pana. W ten sposób oddzielisz lewitów spośród synów Izraela i lewici będą należeć do mnie. Potem lewici wejdą, aby służyć w namiecie zgromadzenia, gdy ich oczyścisz i przedstawisz jako ofiarę. Oni bowiem są mi oddani spośród synów Izraela. W miejsce każdego, kto otwiera łono, w miejsce wszystkich pierworodnych synów Izraela. Wziąłem ich sobie, gdyż do mnie należy wszystko, co pierworodne wśród synów Izraela zarówno z ludzi, jak i ze zwierząt. Poświęciłem ich sobie w dniu, w którym zabiłem wszystko, co pierworodne w ziemi Egiptu. Wziąłem Lewitów w zamian za wszystkich pierworodnych wśród synów Izraela. I dałem Lewitów jako dar Aaronowi i jego synom spośród synów Izraela, aby pełnili służbę synów Izraela w namiocie zgromadzenia i dokonywali przebłagania za nich, aby nie spadła na synów Izraela żadna kara, gdy będą zbliżać się do świątyni. Wtedy Mojżesz i Aaron oraz całe zgromadzenie synów Izraela postąpili z Lewitami tak, jak Pan rozkazał Mojżeszowi o Lewitach, tak postąpili z nimi synowie Izraela. Lewici oczyścili się. I wyprali swoje szaty, a Aaron przedstawił ich jako ofiarę przed Panem i dokonał przebłagania za nich, aby ich oczyścić. Potem lewici weszli, aby pełnić swoją służbę w namiocie zgromadzenia przed Aaronem i przed jego synami, jak Pan rozkazał Mojżeszowi do Lewitów. Tak z nimi postąpili. I Pan powiedział do Mojżesza: Oto co dotyczy Lewitów. Od 25 roku życia wzwyż przystąpią, by pełnić służbę w namiocie zgromadzenia, a od 50 roku życia przestaną pełnić służbę i więcej nie będą służyć. Będą jednak usługiwać swym braciom w namiocie zgromadzenia w pełnieniu straży, lecz samej służby nie będą pełnić. Tak postąpisz z lewitami w sprawie ich służby. Oto słowo Boże. Bogu niech będą dzięki! Ale tu pięknie. Widzę, że ta góra jest chyba bliżej niż tamta. Tam jest też wysoka góra. Lecę do domu. Krzaka. <gry> Jedno z najbardziej niesamowitych zjawisk, atmosferycznych, jakie miałem przyjemność doświadczać. Oto ta cała wilgoć, tam byliśmy na tamtej górze, przypominam, tam na samej górze, o! Ta cała wilgoć teraz, przez tą termikę wygrzaną, idzie, chłodzi. Zostawia piękne, kosmate chmurki na tej górce. Teraz jestem na około 100 metrach nad poziomem morza. No i, i niesamowicie to wygląda. Kotuje się nade mną chmurka, a ja schodzę po szlaku do domu, skoczyć do basenu. A, jeszcze ciekawostka, bo pamiętacie księgę wyjścia i pieszą paschę? Wtedy, kiedy pierworodni pomierali w Egipcie. To, to co dzisiaj czytamy to jest dokładnie dokładnie rok później. Taka jeszcze ciekawa myśl się pojawiła na koniec tego studium. Czemu to z 12 rodzaju Księgi Wyjścia po roku czasu na Pustyni, Bóg musi przypominać Aaronowi przez Mojżesza że minął rok i macie obchodzić święto. Czy oni byli nieposłuszni, czy. Wiecie, oni byli prawdopodobnie zajęci życiem. Teraz też często jest tak, że my stajemy się zajęci życiem i nie mamy czasu na czytanie Biblii, nie mamy czasu na, wiecie, modlitwy. Zajmujemy się poważnymi rzeczami. Nie mamy czasu na baśnie. I właśnie. Dlatego są nam potrzebne święta, i dlatego są nam potrzebne przypomnienia, i dlatego też studujemy Biblię w Królewskim Uniwersytecie Biblijnym, w Przyskim Instytucie Biblijnym, żeby cały czas pamiętać. O Pan jest do nas mówi: Hej, wykupiłem Cię swoją krwią. Jestem na pierwszym miejscu. Pamiętaj o tym.